Słoneczko już wysoko, śnieg pięknie iskrzy się. Muminki pod kołderką chrapią we śnie. Nudzę się jak mops lub jak samotny kret.
Witam serdecznie. Chciałam powiedzieć, że nareszcie udało nam się otworzyć żłobek w Jędrzejowie. Przede wszystkim chciałabym podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do otwarcia tego żłobka i zapraszam wszystkie dzieci od czwartego miesiąca do 3 lat.
Żłobek jest otwarty od poniedziałku do piątku od godziny 7 do godziny 17. Zapewnia kompleksową opiekę i pełne wyżywienie. Cena za 6-godzinny pobyt dziecka w żłobku to 500 zł miesięcznie, a za 10-godzinny pobyt 700 zł miesięcznie. Właścicielka żłobka stara się o dofinansowanie pobytu dziecka w żłobku z środków budżetu miasta. Żłobek oferuje również organizację urodzin z mnóstwem atrakcji. Zainteresowanych szczegółami zapraszamy na stronę internetową www.zlobekbajka.pl.